Witajcie przyjaciele. Świeże wiadomości. Rozumiem, że prezydent Zełenski pręży mięśnie i już się dostosowuje do tego, że prawdopodobnie Putin tę wojnę przegra. Ale jeszcze nie należy dzielić skóry na niedźwiedziu, powiedział w rozmowie z R M F F M Bronisław Komorowski. Były prezydent zadeklarował, że popiera pomysł rozmów pokojowych z Władimirem Putinem, zastrzegając przy tym, że ich warunkiem wstępnym nie powinna być rezygnacja Ukrainy z prozachodnich dążeń. Drodzy widzowie, czy myślicie, że Rosja i Ukraina usiądą do stołu negocjacyjnego? A może ten konflikt może być rozwiązany tylko przez wojnę? Były prezydent Bronisław Komorowski został zapytany w środę w R M F F M o deklarację prezydenta Wołodymyra Zełenskiego, że nie będzie żadnych rozmów z prezydentem Rosji Władimirem Putinem. Jeszcze parę miesięcy temu o tym samym przywódcy prezydent Zełenski mówił, że jest z nim gotów rozmawiać, przypomniał Komorowski. Ja opowiadałbym się za gotowością rozmawiania o warunkach pokoju, w tym także bezpieczeństwa Ukrainy, nawet z Putinem, dodał były prezydent. Przyznał zarazem, że absolutnie nie należy oczekiwać od Ukrainy, że zrezygnuje ze swojej niepodległości, suwerenności, dążenia do znalezienia się w ramach świata zachodniego tylko po to, by rozmawiać z Putinem. Odwrotnie, to Putin musi uznać, że Ukraina w dążeniach prozachodnich jest dla niego niezbędnym partnerem, a nie tylko obiektem do pokonania i zniszczenia, powiedział Komorowski. Nikt ze świata zachodniego nie powinien namawiać Ukrainy do tego, aby tworzyła warunki do rozmów z Putinem, polegających na tym, że rezygnuje z własnych aspiracji do świata zachodniego i z własnej aspiracji do utrzymania suwerenności na terytorium państwa ukraińskiego, podkreślił były prezydent. Dodał, że chodzi o to, żeby nie zamykać takiej możliwości, że dojdzie do głosu dyplomacja, a nie tylko armaty. Prezydent Zełenski parę miesięcy temu mówił o gotowości rozmowy z Putinem. Ja rozumiem, że się zmieniły okoliczności, Rosji źle się wiedzie, Ukraina sobie radzi dobrze na tej wojnie, ma poparcie świata zachodniego. Ale wydaje mi się, że wcześniejsze deklaracje tego samego prezydenta Zełenskiego należy brać pod uwagę z całą powagą, że jest gotów do rozmowy także i z Putinem. Uważam, że korzystniej dla świata, dla Ukrainy, dla Polski, dla Europy, dla świata zachodniego byłoby to, gdyby doszło jak najszybciej do szukania rozwiązania na niwie dyplomatycznej, a nie tylko wojskowej, zaznaczał Komorowski. Co o tym sądzisz? Podziel się swoją opinią w komentarzach. Kochani, prosimy o wsparcie kanału swoimi polubieniami i subskrypcjami. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w przyszłych odcinkach na kanale, moi drodzy widzowie, do zobaczenia.